W tym ćwiczeniu będziemy ćwiczyć rotację w odcinku piersiowym kręgosłupa, rotację klatki piersiowej w pozycji 90-90. Siadamy na guzach kulszowych, kolana ustawiamy w linii z biodrami, stopy pod kolanami, kąt prosty w kolanie, kąt prosty w biodrze. Wkładamy coś między kolana, żeby zablokować miednicę. Miednica nie będzie się ruszała, będziemy tylko rotować klatkę piersiową. Głowę ustawiamy sobie nad klatką piersiową, klatkę piersiową nad miednicą, czyli bierzemy wdech i wydechem wciągamy żebra dolne do środka. To powinno spowodować, że klatka piersiowa przesunie się nad naszą miednicę, tak? Czyli ustawimy sobie głowa nad klatką, klatka nad miednicą. W tej pozycji wysuniemy lewe ramię do tyłu i prawe ramię do przodu. Będziemy się skupiać na wdechach do lewej strony z przodu klatki piersiowej, czyli będziemy tutaj pod obojczykiem próbować rozprężać żebra, tak? I po prawej stronie z tyłu, tak? Czyli wdech będzie lewa strona pod obojczykiem, prawa strona przy łopatce z tyłu plecy. Na wydechu będziemy aktywować lewą stronę dolnych żeber tutaj, tak? Czyli skośne mięśnie brzucha. Za każdym razem przy wydechu będziecie próbowały sięgać troszkę dalej, czyli będziemy skręcać naszą klatkę piersiową bardziej w lewą stronę, ale uwaga na głowę i na miednicę. Miednica nie powinna się ruszać razem z klatką piersiową, ani głowa nie powinna się ruszać, tylko się rusza klatka piersiowa, głowa zostaje stabilna, miednica zostaje stabilna. Czyli wdech przez nos, pod lewy obojczyk i prawą stronę przy łopatce. I na wydechu sięgam troszkę dalej tą prawą ręką, nie forsuję, nie robię tego najmocniej jak potrafię, tylko delikatnie wysuwam troszkę dalej moją prawą dłoń. Robię wdech przez nos, rozprężam. Lewa strona klatki, prawa strona pleców i na wydechu lewa strona. Tutaj przy dolnych żebrach napina się, żebra idą w dół, a ja próbuję sięgnąć troszkę dalej moją prawą dłonią. 4, 6 oddechy na prawej stronie i później wykonujemy to samo na lewej stronie, tak? Czyli prawe ramię idzie do tyłu, lewe ramię idzie do przodu, rozprężamy prawą stronę klatki piersiowej pod obojczykiem i lewą stronę górne plecy. Robimy wdech przez nos Prawa strona brzucha bardziej pracuje. I wdech. I wydech. Sięgam troszkę dalej. Uwaga na barki, one nie powinny podnieść się w stronę głowy. Barki są rozluźnione. To jest rotacja, a nie uniesienie obręczy barkowej do góry. Sięgam, tak? Czyli jak będziecie czuć, że sięgacie i nagle barki podchodzą do góry, to znaczy, że już powinnyście przestać to ćwiczenie, tak? Robić to ćwiczenie. Wdech przez nos, wydech, sięgam, tak? I kolejny wdech, obojczyk i prawa strona klatki, prawa strona przy łopatce. Możecie powtórzyć sobie to ćwiczenie 8 razy na prawej stronie, 8 razy na lewej stronie i jeszcze raz.